Nazwisko Breivika już zawsze będzie się kojarzyło z prawicowym terroryzmem. W dwa tysiące jedenastym roku Breivik zabił siedemdziesiąt siedem osób, ranił ponad trzysta. Został skazany i osądzony, ale wyrok zakładał, że po dziesięciu latach będzie mógł się ubiegać o przedterminowe zwolnienie. Breivik to zrobił. Pytanie, jakich argumentów użył, żeby odzyskać wolność? Zapraszam na dzisiejszy odcinek na kanale Anatomia Zamachu. Breivik najpierw zorganizował zamach bombowy w Oslo, a następnie pojechał na wyspę Utoję, gdzie zaczął strzelać do ludzi przebywających na letnim obozie młodzieżówki Partii Pracy. W momencie, kiedy na wyspie pojawili się policyjni komandosi, momentalnie się poddał. Został aresztowany i osądzony. Otrzymał karę dwudziestu jeden lat pozbawienia wolności z możliwością przedłużenia tej kary, o ile dalej będzie stanowił zagrożenie dla społeczeństwa. W norweskim systemie sprawiedliwości to jest najdłuższa możliwa kara. Dodatkowo w wyroku zaznaczono, że o przedterminowe zwolnienie będzie mógł się ubiegać dopiero po dziesięciu latach. Podczas pobytu w więzieniu Breivik nie siedział cicho. Przede wszystkim zaskarżył państwo do Europejskiego Trybunału Praw Człowieka. Twierdził, że poddawany jest nieludzkiemu traktowaniu i torturom. Jakkolwiek ta skarga została oddalona. Następnie w dwa tysiące szesnastym roku, tym razem przed norweskim sądem, walczył o, on to nazywał właśnie ograniczeniem tortur i nieludzkiego traktowania. On mianowicie twierdził, że jego prawa człowieka są łamane, ponieważ przebywa w izolacji, nie ma kontaktu z innymi więźniami oraz jego korespondencja jest sprawdzana. W pierwszej instancji wygrał, częściowo. Tutaj ten zarzut dotyczący izolacji. Jakkolwiek już w sądzie apelacyjnym rok później zarzuty zostały oddalone. Sąd wy-, bardzo jasno powiedział, że nie ma racji. To, że jest izolowany, to, że jego korespondencja jest sprawdzana, wynika po prostu z faktu, że jest niebezpieczny. W tym samym roku zmienił nazwisko, w tej chwili już nie Breivik, a Fjotolf Hansen. Wiadomo, że Breivik dysponuje pomieszczeniem, które zostało utworzone z trzech różnych cel więziennych. Ma dostęp do prywatnej łazienki, posiada komputer, oczywiście bez dostępu do internetu, konsolę do gier, ma możliwość oglądania telewizji, a także uczestniczenia w ćwiczeniach fizycznych.
Jakkolwiek warunki nie do końca mu odpowiadają, ponieważ w dwa tysiące dwudziestym drugim roku próbował wyjść na wolność, próbował apelować o nadzwyczajne skrócenie kary. No i pytanie zasadnicze, jak to się odbywało? Breivik zeznawał osiemnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i przede wszystkim zaserwował dokładnie to samo, co na wszystkich poprzednich procesach, czyli jedną wielką reklamę własnej osoby. Przede wszystkim hajlował od początku. Pojawił się co prawda w garniturze, ale z głową wygoloną na łyso. Na ubraniu, a także na teczce miał kartki z konkretnymi napisami anglojęzycznymi, między innymi nazistowska wojna domowa oraz zaprzestańcie ludobójstwa białych. To jest bardzo jasne nawiązanie do popularnej w pewnych kręgach doktryny mówiącej o tym, że ludność biała w Europie jest wypierana przez migrantów i osoby obce kulturowo. Breivik zeznawał i właściwie już na początku zaznaczył, że on absolutnie nie powinien być sądzony ani nie powinien odpowiadać za ten czyn sprzed lat, ponieważ jest on wynikiem radykalizacji. On twierdził, że w internecie spotkał wielu skrajnych ekstremistów i tak naprawdę pod ich wpływem dokonał tego czynu. Wręcz powiedział, że wyprali mu mózg, dlatego też nie jest odpowiedzialny za to, co się stało. Kiedy doszło do pytań o jego przyszłość, stwierdził, że tutaj jego, powiedzmy, wierzenia czy ideologia, którą wyznaje, nie zmieniły się zanadto, ale uważa, że swoje cele polityczne może osiągnąć bez użycia przemocy. Stwierdził, że można być nazistą, nie będąc wojownikiem. Stwierdził również, że będzie kandydował do parlamentu norweskiego z ramienia partii nazistowskiej, ale zaznaczył także, że gdyby sąd uznał, że on nie powinien pełnić działalności publicznej i będzie to warunkiem skrócenia jego kary, to oczywiście z chęcią przystąpi do takich warunków, może gdzieś wyjechać, zająć się jakimś biznesem. Na koniec powiedział, że się zmienił, no i liczy na to, że wyjdzie na wolność. pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zapadł wyrok. Kara Breivika nie została skrócona. W wywiadzie prokurator powiedziała, że on cały czas jest niebezpieczny, że cały proces został zorganizowany tylko po to, żeby przypomnieć o sobie i tak naprawdę miał cel P R-owy. Z kolei wypowiedziała się też lekarka, psychiatra, która stwierdziła, że ponad wszelką wątpliwość istnieje duże prawdopodobieństwo, że jeżeli Breivik wyjdzie na wolność, to będzie stosował przemoc. Równie ważne w tym wszystkim jest uzasadnienie wyroku.
Dziś ma on, czyli Breivik, ten sam ideologiczny punkt wyjścia dla swoich działań jak w dwa tysiące jedenastym roku, gdy doszło do zamachu. Jego ustne zapewnienia i danie słowa honoru ma niewielką wartość. Wydaje się, że brakuje mu empatii i współczucia dla ofiar. I rzeczywiście podczas procesu odczytano ponownie zarzuty, za które został skazany. Odczytano też nazwiska wszystkich jego ofiar. I Breivik w sposób zupełnie bezrefleksyjny, niewzruszony, po prostu siedział i nie przyjmował do siebie ciężaru swojej winy, co też na pewno dużo mówi o tym, jak bardzo się zmienił. O Breiviku napisano naprawdę sporo. Analizowano jego dzieciństwo, życiorys, manifest i oczywiście zamachy. Ja też sama przygotowywałam artykuły na ten temat. Jakkolwiek przygotowując się dzisiaj do tego odcinka, natrafiłam na artykuł Krzysztofa Izaka w czasopiśmie Terroryzm, Studia, Analizy, Prewencja. I bardzo Wam ten artykuł polecam. Poniżej znajdziecie link do obu jego części. I niesamowicie się cieszę, że na polskim rynku wydawniczym mamy czasopismo naukowe, które jest w całości, absolutnie w całości poświęcone zagadnieniom związanym z terroryzmem. Poniżej wszystkie linki. Bardzo serdecznie dziękuję za dzisiaj i zapraszam na kolejne odcinki na kanale Anatomia Zamachu.
Typowy dzień na planie anatomii zamachu.
Znaczy ja liczę, że ten ekspres skończy za jakieś trzy minuty.
Słuchaj, to jeszcze się wiertarka sąsiada nie pojawiła.
E, Mam już innych sąsiadów.
Tak?
Mhm.
Pozbyła się ich w końcu?
Pamiętaj, że dotąd nie powiązano mnie z żadną zbrodnią, nie znaleziono żadnego ciała, żaden z byłych mężczyzn nie zgłaszał jakichś uwag, więc pozwolę sobie nie odpowiedzieć na to pytanie.
Spoko, mnie też. To wszystko była samoobrona. A propos.
Tylko że ty się musisz bronić swoimi stu trzydziestoma kilogramami, a mnie wystarcza urok osobisty.